Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Kontynuujemy serię Dziedzictwo. Jak widzicie, właśnie pojawił się komunikat, że Ewa zaraz będzie miała urodziny. E, to na pewno się wydarzy. E, I co? Myślę, że postaramy się w tym y, odcinku skupić na Adamie dalej, no i na Ewie, żeby zobaczyć, co z niej wyrośnie. A tak poza tym to pewnie jakieś zlecenie podejmiemy, jeżeli chodzi o Dominikę. Postaramy się o więcej awansów dla Gabriela. Myślę, że będzie się działo. Jeżeli odcineczek się Wam spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, a my co? Zaczynamy! Dobra, zacznijmy sobie właśnie od tego, że trzeba przynieść młodą. Ehm, pomóż zdmuchnąć świeczki Ewie, żeby mieć to już z głowy, bo w poprzednim odcinku chciałam to zrobić, ale nie pykło. Coś się Simowie obrazili i nie chcieli współpracować. Co tu robi gliniany? Aha, to jest kawałek gliny, dobra. Ty ćwiczysz dalej tą logikę. Zostało ci... Nie, teraz majsterkowanie musisz mieć i posiadać rakietę kosmiczną. Okej. Majsterkowanie przy tym stole może sobie rozwijać, więc niech sobie idzie. Porobić jakieś meble. W takim razie. A potem kupimy mu rakietę najwyżej. Ta panienka tak naprawdę nie ma na razie żadnej, ale ona mogłaby w komputer pójść. Okej. O, Ewa, super. Eee... Okej, dostała jakąś bonusową cechę. Eee, ponadprzeciętne niemowlę, fajnie. I wylosował nam się rozrabiaka. Ale to było takie losowanie zbyt spontaniczne. Wylosuję jeszcze raz, pozwólcie. A, i tak jest rozrabiaka. No to Ewa będzie rozrabiaką. No niestety, tak się wylosowało. Mm, zaraz sobie zmienię na spokojnie w kasie. I co? No i trzeba będzie przerobić jej pokoik za chwilkę, ale to już zrobię sobie na kamerze, a kasa zrobię poza kamerą, pozwólcie, zaraz do was wracam. Okej, oto jest Ewa. Moim zdaniem w ogóle małe dzieci się zmieniły, bo mm, wydaje mi się, że wcześniej siedziały albo były mniejsze, teraz wydają się być trochę większe. E, tak się prezentuje Ewa. Jeżeli chodzi o stroje, wydaje mi się, że zmieniło się trochę, jeżeli chodzi o wygląd małych dzieci. A włosy są z modów, jakbyście pytali, gdzieś ściągnięte z T S R u, więc jakby co, to musicie niestety szukać, ale na pewno na tej stronce. Okej, idziemy do rozgrywki. Dobra, i zajmijmy się teraz pokojem. A, bo mu się wyłączyły te opcje, co miał robić. Przez to, że weszłam do kasa. Dobra, i teraz jeszcze trzeba jej zmienić łóżko. Chociaż, czy on nie mógłby...
Może przerobić. To może niech najpierw zrobi to, a potem y, pójdzie tam sobie grzebać w majsterkowaniu. O, dzień rabatów. Na pewno coś tam będziemy musieli kupić. Co to za kupa? Mała kupa. Psa naszego. Zapomniałam, że mam psa w ogóle. Okej, majsterkowanie, czwarty poziom ideolo. Jeszcze jeden poziom majsterkowania potrzebujemy. Coś tam może poulepszać jeszcze, bo jeszcze powinien mieć części jakieś. O, jest tu ten słodziak. Pogłaszcz. Jaka? Nie wiem, czy ona sama wejdzie po schodach, ale powinna. Czy ona może jakieś zlecenie przyjąć? W ogóle ta praca aktorki jest tak nieopłacalna finansowo. Eee... W sensie jej zlecenia są beznadziejne. Nie ma żadnych takich, które dużo dostaje hajsu. Mi się też nie chce już na te zlecenia chodzić, bo jest to po prostu bardzo monotonne. Nic ciekawego się tam nie wydarza. Eee, wiecie co? Ja ją przebranżowię. W sensie, czekajcie, to usuńmy sobie od razu, jak już weszłam tutaj. I to zobaczyłam. Przebranżowimy ją trochę. Eee, ze względu na to, że po prostu rzuć pracę. Nie, znajdź pracę damy, wtedy ona nie będzie... O! I mam łóżeczko dziecięce. Jak ładnie. Ideolo, czemu jest rozgniewana? Za dużo tańca. Nikt ci nie kazał tańczyć, dziecko. Dobra, i ona po prostu zostanie a, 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 Boże, as, artystką sceniczną. Nie wiem, co mi się wydarzyło <laughs> właśnie w głowie, ale nie mogłam wypowiedzieć słowa. Mm, niech będzie tą artystką sceniczną. Tak, chcę zmienić e, pracę. Świetnie się będzie nadawała do nowego zawodu, a mm, nie ma sensu po prostu trzymać jej tam. O tym też możesz się bawić, no i świetnie. A, no miała ci czytać książkę? Czy mi się wydawało? Nie wiem, ty możesz coś ugotować, moja droga. A nie, bo do szkoły idziesz zaraz. To nie, to nic nie będziemy nią robić. Co ona musi do pracy zrobić? Ćwiczenie muzyki, pisanie dowcipów. Niech sobie poćwiczy na pianinie grę trochę, żeby zaliczyć jej to e, zadanie do pracy. Gabrielu, ty jeszcze nie malowałeś. Nie wiem dlaczego w takim razie e, siedzisz sobie siło, e, Boże, w siłowni, w piwnicy i się tam bawisz. Do pracy idziesz za dwa dni, no ale jednak obrazy trzeba namalować. Same się nie namalują. Dobra, ten też leci do szkoły.
Takiej rzeźby smoka. Dobra. Co to dostaliśmy dwa i pół tysiąca? A, za obraz, dobra. Kupiałam przez moment. Ym, dobra, ona ćwiczy. pięćdziesiąt procent. Jeszcze chwilę i powinna być już yy, sto procent. Nie wiem, co ona mogłaby jeszcze ciekawego robić. Ta mała się świetnie tutaj sama sobą zajmuje. Rodzice są jej kompletnie niepotrzebni póki co. Chociaż brakuje jej towarzystwa. Brakuje jej uwagi. Dobra, mamuśka, weź się nią zajmij. Popraw humor. Więcej opcji wychowawcze, naucz słowa, przepraszam. Więcej opcji, opieka nad małymi dziećmi, daj jedzenie. Dobra, to już możesz porzucić, już masz sto procent, więc nie odbieram tego telefonu, na pewno dzwonią ze szkoły. Nie chce mi się <laughs> z nimi rozmawiać. Dzisiaj dzień lenia i tak, dzisiaj w ogóle mam pierwszy dzień kalendarzowej wiosny, widzowie, kiedy to nagrywam, jest dwudziestego pierwszego marca. Jestem przeszczęśliwa, ponieważ od trzech dni jest u nas naprawdę ciepło i wracam do życia, powiem wam szczerze, wracam do życia. Jeszcze nastawiam się bardzo pozytywnie na kwiecień, bo czeka mnie dużo pracy w związku z YouTube'em, ale też mam dużo wsparcia, jeżeli chodzi o... O. Który to... Boże, ja chyba ściągnęłam, bo ja ogólnie ściągałam je z tego. Ona chyba ma wszystko na maksa. No, a trudno. Że tak powiem, i tak e, jest to simka drugoplanowa. W każdym bądź razie, co mówiłam? Aha, no szykujemy na e, kwiecień dużo pracy na YouTubie, będzie dla was mnóstwo fantastycznych odcinków. Mówię, szykujemy, bo w tym przypadku pomaga mi mąż, bo po ostatnim daily wiem, że sama nie dam rady wszystkiego montować, nagrywać i tym bardziej, że teraz jeszcze na kanale jest farming, więc no tutaj akurat bierze czynny udział i w nagrywkach, i w montowaniu. Ale cieszę się, bo szykuje się dużo ciekawych serii i e, też nowości, te będę, kontu- będę kontynuować, ale na pewno odcinki będą często. Nie chcę już wam zdradzać dokładnie dwadzieścia trzy tysiące. Nie chcę zdradzać dokładnie, co się szykuje jeszcze, ale myślę, że będziecie zadowoleni. Ignoruj rachunki. No nie no, opłać rachunki. Ty masz jeszcze jakieś utwory do zlicencjonowania? Nawet nie wiedziałam.
Licencjujmy je. Dobra. No ale w każdym razie bardzo cieszę się na kwiecień i nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że przybędzie was jeszcze więcej. Chociaż już jest was mnóstwo. Ja w ogóle nie spodziewałam się, że tak dużo widzów w ogóle będę miała na swoim kanale. To trzysta pięćdziesiąt subskrypcji to jest liczba, o której nigdy nie myślałam. Bardzo się cieszę. Ale apetyt rośnie w miarę jedzenia. Ja należę do ludzi pod tym względem nadambitnych i bardzo, bardzo zależy mi na tym, żeby rozwijać kanał jeszcze bardziej i nagrywać do was jeszcze więcej, jeszcze lepszych treści. Ona chyba nie umie chodzić sama po schodach, bo co ją wysyłam na górę, to ee, czego ona potrzebuje? Wszystkiego tak naprawdę. Weź kawałek tortu. Najwyżej za dużo cukru będzie trochę i będziesz nerwowa przez to, ale chociaż nie padniesz z głodu. Nie będą chcieli cię zabrać. Dobra. Mm. Poradź z paparazzi. Yy, jakby go stąd tutaj tak więcej, gwiazda. A, bo to nie jest paparazzi. Żaden z nich niby nie jest. Niby fani tylko. Hm, no lipa trochę. A, no ale trudno. Ale możesz podejść tutaj, jeżeli skończysz tam robić to, co masz do zrobienia. Ona poszła znowu z jedzeniem do toalety. To jest strasznie niehigieniczne. E, wręcz obrzydliwe. Dobra, on sprzedał ten obraz. Czekam, czy właśnie tu się coś wydarzy jakieś, bo to nie jest paparazzi z tego, co widzę. Ale może e, fotka z ręki. Chociaż, bo tam też jeszcze jedną trzeba zaliczyć. Nie znikaj, fanie. Uff, udało się. Może uda się tą fotkę z ręki walnąć. Dobra. Gabriel ukończył to, co miał ukończyć. Weźmy, kupmy coś, żeby to święto im się zaliczyło. Ostatnio spierdzieliłam i się nie zaliczyło. Więc żeby teraz nie było jaj, to trzeba to zrobić. O, takie ładne sztalugi dostał. Zostawimy je sobie tutaj, tylko kolor bym zmieniła, ciemniejszy. A, urny nie możemy sprzedać. No byłoby to dziwne. Hmm, co by tu kupić? Coś z dekoracji weźmiemy. Żeby trochę im... Albo może coś dla maluchów. Coś dla maluchów weźmy. Hmm. Tylko co? Jakie zabawki możemy na dole jej postawić? Żeby miała. Nie tylko na górze. E, Boże, nie ma tu już miejsca w tym domu. I tablecik postawmy też, żeby miała. I teraz powinno się zaliczyć święto rabatów, nie?
Zaliczyło się. Super. Dobra, maleństwo. W takim razie, jak jesteś już taka pobudzona, to idź sobie graj w grę. Chociaż jesteś już zmęczona. Kurczę. Ale musisz to chodzenie ogarnąć, że po schodach mógł móc wchodzić. Chociaż teraz powinno się jej samo ogarnąć. Dobra. To ona musi tam chwilę po, schoda- po schodach pochodzić. E, może nauczyć się chodzić po schodach. E, możecie się barbnąć tak naprawdę, bo tak naprawdę oni nic ciekawego nie robią. Użyłaś pieluszki, ale chyba nie będzie bardzo brudna. Czy będzie? Nie, chyba nie. I ty musisz odrobić pracę domową i projekt. Nie mam miejsca na projekty. W kuchni będziesz go odrabiał. Pracuj rzetelnie. Ty też dostałaś projekt pewnie, co? I do tego jeszcze nie będziesz chciała go teraz robić, bo jesteś yy, spięta. Idź weź prysznic, żeby się troszkę zrelaksować, moja droga. Jak się zrelaksujesz, to wtedy będziesz może chciała odrabiać pracę domową i zrobić projekt. Nie wiem tylko, gdzie ci go postawię. Mhm, dalej jest zbyt spięta. Ale może robić projekt. Nie chcę robić lekcji, ale może zrobić projekt, więc jest git. Dobra, to niech oni to robią. Pomóż synkowi zrobić projekt ty, a ty pomożesz przyszłej synowej. Dobra. O, Gabriel ma wkrótce urodziny. Teraz zrobi mu torta i sobie zdmuchnie świeczki. Gabriel chyba będzie dopiero dorosłym. Więc jeszcze trochę. Ej, on ma projekt, który on powinien robić. Dobra, nieważne. Oni robią logikę, więc też mu się przyda. No i musimy zaraz tą rakietę ogarnąć dla e, Adama. On miał na imię Adam? Tak, Adama. Powiem wam, że jeszcze się uczę ich imion, to jest straszne. Okej. Może jakieś dzieci hałasują na klatce, ale tak hałasują, że słyszę po prostu wszystko praktycznie, co mówią. Eee, rakieta była gdzieś tutaj, nie? Rakieta, rakieta. Polecimy w kosmos. Ślepa jestem.
Tą chyba musimy kupić, innej nie ma. Dobra. Oj, se naklikałam. Dobra, mamy rakietę, tak, skończysz przy rakiecie, boże, przy zadaniach robić, to zajmij się sobą trochę, a potem będziesz pracował nad rakietą. Nie no, czemu ty chcesz dziecko podnosić? Nikogo nie podnoś. Co to maluchowi jest? Dobra, zostaw to. Ty się zajmij młodą i toaletą. O, oni skończyli już projekt, więc super. Postawimy go sobie w kuchni, a co? Eee, ty się sobą zajmij. Skorzystaj z toalety, potem zjedz. Musisz sobie trochę zabawy rozwinąć. I spanko. A Mija przede wszystkim musi coś zjeść. Mm, potem spanko. Maluszek jest głodny, więc mogłabyś coś zjeść, a potem iść spać. Matula tylko się wyśpi. Staruszek niech coś zje i też pójdzie spać. Matka jak się wyśpi, to niech zrobi torty dla męża. W takim razie. Strasznie długo to się ładuje. Zawsze to gotowanie, nie wiem dlaczego, ale tylko to się tak długo ładuje. Czy ty mógłbyś robić to, co ci kazałam? Idź pograj na konsoli chwilę. No, come on. Niech mu ta zabawa wzrośnie, bo przecież popadają mi zaraz. Czy to jest paparazzi? Dobra, nie rób tego torta. Idź sobie poradź z tym paparazzi. Tak pójdzie zacząć. Już chcę zakończyć ten etap. Dobra. Ja jeszcze nie zakończyłam, no ale już jesteśmy bliżej niż dalej. Jeszcze raz niech zrobi w takim razie ten tort. Mm, ciasto czekoladowe. Moje maleństwo, co znowu jest? Idź spać, co się dzieje? Czemu ty nie możesz spać u siebie? O, mamy na duchu jakiś kamień. I czemu ty nie możesz spać? Ty, a ty... Boże, oni wszyscy leżą i kwiczą. To jest jakiś żart. Możesz jej nie prosić o radę, tylko pójść zjeść. Coś jest ewidentnie zbagowane w tej grze dzisiaj, bo ja klikam, że ona przyszła jeść, a ona idzie prosić o radę. A mam dwie kuchenki, więc raczej nie jest problemem to, żeby coś ugotowała. Ty dodaj od razu świeczki do tego tortu. Bo zaraz ktoś go zje, patrząc na to, ile głodomorów tu jest.
So so. <laughs> Dag dag.
Dodaj świeczki urodzinowe. Gabrielu, weź zdmuchnij te świeczki. Zdmuchnij świeczki.
Okej. Nic tu się z Gabrielem nie zmieni poza tym, że yy, zmienił grupę wiekową po prostu. I zawołaj na posiłek. Niech wszyscy zjedzą. Psem by się przydało też zająć. Dobra, widzowie, ja ich sobie poza kamerą ogarnę i zaraz do was wracam, bo nie chcę was zanudzić. Dobra, mm, powiedzmy, że ich ogarnęłam i wszyscy są zadowoleni, więc y, będziemy teraz budować rakietę. A w ogóle to mam taki śmieszny mały model rakiety. O, właśnie wyleciała w kosmos. Mega to jest yy, cute. Ale obok powstaje duża rakieta. Ona nawet nie jest naszym dzieckiem. Whatever. Ma rakietę kosmiczną, musi ją wystrzelić pięć razy, a na razie musi ją zbudować. Majsterkowanie mu się chyba nie rozwija, tylko właśnie nauki kosmiczne, więc majsterkowanie będzie musiał w międzyczasie jeszcze ćwiczyć. Mm. No i kiedy oni mają urodziny? Bo trzeba będzie ich na studia zapisać. Dopiero tu ma urodziny, on i ona też, więc za tydzień ponad. Jeszcze kupa czasu. Na razie po prostu będę grać, żeby grać, żeby rozwijać im aspiracje właśnie, jak najbardziej umiejętności i nie wiem, czy poza kamerą trochę nie pogram, żebyśmy po prostu przebrnęli przez to, ale zobaczymy. Dobra, zaraz zostaw tą rakietę, bo jeszcze do szkoły trzeba iść. W międzyczasie muszą się uczyć, więc na razie już przestań budować. Czy ty idziesz do pracy dzisiaj, mój drogi? On nie ma w ogóle żadnego tego. Mm, nie wiem, co mu tu dać. Cenie, fortuna. Może fortunę mu dajmy. Aha, już też ten. Stać nas na drzewko pieniążkowe. Z tego nie skorzystam? Oczywiście, że z tego skorzystam. Mm, powiem tak, byłabym głupia, gdybym nie skorzystała. Je posadzimy. Mm, dobra. To sprawdźmy jeszcze, czy to też się wypełni tak łatwo. Nie wypełni się tak łatwo, nie mamy dwudziestu kolumn. Ale stać nas na drugie drzewko. Ej, to jest trochę takie cheatowanie. Ale trudno, ja chcę mieć milion w końcu. Chcę, żeby dziedzice byli super bogaci. E, tym bardziej, że jak będę miała kolejne pokolenie, to zrobię całkowity remont domu. Tak ogólnie. Całkowity. Wszystko zburzę i zrobię od nowa sobie, bo mam ochotę pobudować. Nie ukrywam, lubię to robić od czasu do czasu. A, on poszedł do pracy. No dobra, to ty to zasiej.
W takim razie. Ona tak naprawdę też mogłaby to zrobić w ogóle. To jest chore, nie? Patrzcie, i tylko wystarczy e, dać tutaj. I mamy już pierwsze. Drugie. No i teraz mogę sobie wrócić do e, kreatywnych. Dajmy jej muzykę. Teraz. Okej. Aha, to też się zaliczyło. I tak naprawdę brakuje nam już tak niewiele. Nie wiem, czy coś jeszcze. Super rodzic. No i już mamy dziesięć koła na kolejne dwa drzewka. Tak to się robi, widzowie. Tak to się robi. Tak się trzepie fortuna. Z drugiej strony to wszystko jednak ja osiągnęłam, nie? Więc to jest tylko po prostu drzewko pieniążkowe raz i drzewko pieniążkowe dwa. Dobra. Oni inwestują w przyszłość swoich dzieci. Tak wiem, studia. Bo tak naprawdę te y, drzewka pieniążkowe są dla ich potomków. Nie, jednak tutaj. I to też zasiej. Dobra. A oni już wrócili ze szkoły? Nie. Dobra, jak tam male, maleństwo nasze? Maleństwo nasze musi skorzystać z toalety, zjeść coś. Więc niech zostawi to. I to też miałeś zasiać. A potem podlej teren. Nie wiem, czy jak kliknę podlej raz, to się wszystko podleje. Paparazzi nas znowu nawiedził. Co za typ. Dobra. Tak to właśnie się prezentuje, widzowie. Czyli co, za nami mamy urodziny. W końcu mamy drzewka pieniążkowe. Mm. I nie wiem, co jeszcze Mo- mogę wam powiedzieć. Dużo się wydarzyło wbrew pozorom. Niby mało, a jednak dużo. Więc fajnie, cieszę się. Mm. Wiecie co, myślę, że tutaj zakończę ten odcinek. Taki bardzo ogólny, ale cieszę się, że w końcu mamy te drzewka pieniążkowe. Postaram się o nie zadbać, żeby jak najwięcej hajsu nam przynosiły. Mam nadzieję, że jak najszybciej dziedzice znowu będą mieli okrągły milion na koncie. I my widzimy się już w następnym. Ja sobie trochę pogram do tego następnego odcinka, żeby... E... O, Bobby właśnie <laughs> stał się psiakiem. Pokażcie go. O, on jest takim terrierem. To ładny jest. Trochę inaczej sobie go wyobrażałam. No ale w każdym bądź razie e, pogram sobie trochę pewnie poza kamerą w międzyczasie, żeby wam e, was trochę odciążyć od takiego nudnego po prostu patrzenia na codzienność dziedziców. E, a potem będziemy już działać w, e, po prostu studia i te sprawy rozwijania aspiracji dalej. Mam nadzieję, że to się uda, więc co, widzimy się już w następnym. Do zobaczenia. Cześć!